Art Jarmark stanowi część Art Naif Festiwalu, czyli Międzynarodowego Święta Sztuki Naiwnej, które już po raz piąty odbywa się w Galerii Szyb Wilson. Festyn na ulicach miasta jest propozycją na inne niż zwykle spędzenie niedzielnego popołudnia i przekonanie się, że sztuka może być radosna, kolorowa i interesująca dla każdego.
Chcielibyśmy przede wszystkim pobudzić e, miasto Katowice, tą dzielnicę, bo to przecież piękna, kompletna dzielnica architektoniczna. I chcielibyśmy, e, żeby to wydarzenie chociaż troszkę przypominało Montmartre i chcielibyśmy stworzyć taki właśnie nikiszowiecki Montmartre, żeby to nie była tylko, żeby był to przaśny festyn, ale też bardzo takie zdarzenie fajne, sympatyczne, kulturalne, żeby każdy znalazł coś dla siebie i, i fajnie wspominał to zdarzenie.
Ja jestem, ja z Zawoi, czyli rzeźba typowo ludowa, świątkowa, czyli duże Chrystusy, małe, średnie, większe, no górale i ta taka około ludowa twórczość rzeźbiarska, no bo to jest najciekawszy temat, który mnie interesuje akurat, pasjonuje. No a żyjemy generalnie z biżuterii, tak niestety rzeźba to jest dla koneserów, a biżuteria bardziej dla, dla pięknych pań, jak nasza tu fotoreporterka, także no coś z tego. No i czasami skóra taka, typowa góralska skóra, no bo to tamten teren.
Mi się wydaje, że to jest potrzebne ludziom, bo tak to pozamykają się, patrzą na telewizor i tak to przynajmniej mają atrakcję, prawda? Coś można kupić ciekawego, jakieś, jakieś drobnostki, no cokolwiek, obrazy, no co człowiek by sobie życzył.
Jestem tu pierwszy raz, ale naprawdę jest bardzo sympatycznie. E, Bardzo mi się podoba e, ta oryginalna zabudowa, tak po prostu inny świat. Tak blisko, a jednak zupełnie inny, nieznany mi świat.
Już jesteśmy któryś raz z kolei w sumie. No i bardzo przyjemnie pooglądać te wszystkie rękodzieła, tak człowiek zastanawia się, co kupić. To znaczy tam podobały mi się taka biżuteria ze szkła. Tak, takie jakieś zlewane szkła kolorowe, no tam z tamtego końca.
Jak co roku w czasie imprezy można było przyjrzeć się artystom przy pracy podczas otwartego pleneru. W galerii Szyb Wilson nadal można podziwiać pracę piątego Art Naif Festiwalu.